Jak pokazuje napis z kamyczków na piasku, przeszliśmy 200 km. Witam wszystkich serdecznie w tym filmie i zapraszam na zakończenie naszego szlaku Rota Vicentina. Jest to jeden z najpiękniejszych pieszych szlaków Europy, a w tym odcinku zobaczycie ostatnie nasze dni wzdłuż wybrzeża Portugalii. W taką wchodzimy dzielnicę takich domeczków i idziemy tutaj na nasz kemping. Smacznego.
Dziękuję.
Proszę, tu będzie zaraz jajeczniczka. Tak. Jajeczka, mleko do kawy. Tak nasze kanapeczki wyglądają. I sok z dzisiaj jest takich tych
Ciemne owoce.
z ciemnych owoców. A ja umyłam głowę i staramy się po prostu miło, miło przeżyć ten dzień.
Zakup dzisiaj.
Tak, sól.
Sól.
No.
4 euro. O, będzie teraz.
Ulala! <laughs> Ale cię przykryło! Tutaj jest nasze miasteczko, gdzie dzisiaj nocowaliśmy. Będziemy drugą noc nocować. To jest rzeka. Tu tym mostem wczoraj przyszliśmy. Tu szliśmy, tu, stąd, stąd, stąd. Ta rzeka tu ciągnie się. Tu wpada do oceanu i myśmy przyszli tutaj z lewej strony ocean, a będziemy szli tam jutro. Takie piękne to miasteczko jest, prześliczne. Idziemy zaraz nad ocean. O, tam gdzieś jest nasz kemping.
Ale widzisz, jak tu idzie ten nurt? Zobacz, tu jest bardzo niebezpiecznie do kąpieli, nie?
Bardzo niebezpiecznie?
No zobacz, bo tu idzie wszystko w tamtą stronę.
No, nie, ale po prostu aż...
I pełno i duże fale. I od razu...
No, wzburza się bardzo.
Fala, nie?
18 wrzesień 2024. Cudowny, wolny dzień w naszej wędrówce po szlaku Rota Vicentina. I w tej chwili próbujemy odpocząć nad oceanem. Korzystamy z tego, że mamy taki wolny dzień. A, trochę mi woda wlała. No jest cudownie, jest po prostu odpoczynek jest potrzebny. Zwłaszcza w takich okolicznościach. Cudownie. Odpoczywamy, tak? Żeby nie było, że tylko tak nam jest źle na szlaku. Tak, tutaj, oczywiście tutaj jeszcze ten.
A to ja.
A to dla Marcina. No ja jeszcze mam sałatkę z kurczakiem, czekam. No i tutaj.
Ja mam hamburgera.
O, a Marcin hamburgera sobie zamówił. I tutaj mamy taką fajną wysepkę na wprost. I tutaj jest też plaża, którą Marcin mówi, że zdejmiemy sobie buty i pójdziemy kawałek tą plażą. Nogi sobie pomoczymy troszeczkę. No, także odpoczynku troszkę i tam 3 z hakiem mamy i już będziemy na kempingu.
A rebilar e a vacilar no campo ou na praça. Corriam lebres com gosto e de um galgo passava.
Marcin, co o tym myślisz?
Viram a correr com prazer e sem sofrer, a todos pasmavam.
Przepięknie śpiewa.
A brincar.
Kończymy dzień. Idziemy na kemping do miasteczka, które się zwie
Porto Covo.
Porto Covo. O, proszę.
Albo Porto Covo.
20 wrzesień 2024. Ostatni dzień na szlaku Rota Vicentina. Tam dokładnie idziemy, do tego białego miasteczka został dzisiejszy dzień.
Dobry. Witamy.
Zobaczcie, koniec szlaku, 8 ostatnich kilometrów. Jak można pozostawić takie widoki? 8 kilometrów około do końca szlaku. Zamykamy i idziemy potem dalej. Nocujemy na dziko. Idziemy tam, tam, tam. I stamtąd jedziemy do Lizbony jutro rano. I to już koniec.
To jest koniec. A jeszcze po zakończeniu szlaku właśnie mamy 8 km do miasta, więc to nam wydłuża automatem.
Tak. 2 razy 8. O, masz omlet.
No,
Ale super. 20 wrzesień 2024. Jesteśmy na chwilę przed zakończeniem szlaku, nie?
Tak. Jemy właśnie omleciki.
No właśnie. I to jakie tam jest piękne morze. Zaraz będziemy jeść.
Ach, hrabino Małgorzato, co żeś ty uczyniła?
Zakończyłam właśnie szlak Rota Vicentina. 260 km na własnych nogach.
Oj, co żeś ty uczyniła? A jakieś teraz masz plany na wieczór?
Poślij zaprzęgać konie, hrabio. Jedziemy świętować 2 dni do Lizbony.
Ach, a może lepiej wracajmy do hrabstwa Altkozel.
Absolutnie wykluczone. Niech zapakują w pudła moją najlepszą suknię i kapelusz. Jedziemy się napić Porto w stolicy.
Dobrze, dobrze, niech tak będzie.
Jaka data?
20.
20 września 2024. Zakończone?
Szlak.
Tak.
Relaks.
Szlak wzruszeń. Jest szlak bardzo trudny. Mi się będzie kojarzył z piaskami. Przede wszystkim na pierwszym miejscu piachy, przez które się szło z ciężkim plecakiem, w pełnym słońcu, w piachy, w których się grzęzło, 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 które spowalniały, które wycieńczały. A tobie z czym się będzie kojarzył?
Nie no, dla mnie to klify oczywiście. Widoki na te klify, widoki na ocean. Piaski dały się oczywiście w kość. Był, zwłaszcza przedostatni dzień był taki mega męczącym, bo praktycznie cały dzień jak na pustyni. Ale myślę, że te pierwsze 2 dni też były bardzo wysiłkowe, gdzie było dużo wspinaczek. Tam wychodziło po 600-700 metrów przewyższeń. Góra, dół.
Dla mnie były dwa pierwsze dni najpiękniejsze widokowo.
Na pewno najpiękniejsze widokowo, dla mnie też fizycznie najtrudniejsze, bo to początek, bo wszystko dużo waży, trzeba się przyzwyczaić, a przede wszystkim mówię, przewyższenia. A końcówka też, ten przedostatni dzień był ciężki przez to, że 20 km w piaskach po kostki. I zupełnie inaczej go pamiętałem niż poprzednim razem. Szedłem w drugą stronę.
Zobacz, jak pięknie się iskrzy ten...
Tak, ładnie, ładnie.
Ale pięknie się iskrzy, cudownie. No i co, żegnamy się tutaj z szlakiem Rota Vicentina.
Tak. Żegnamy się. Dobre wspomnienie. 12 dni na szlaku, 3 dni takie dodatkowe odpoczynku z małymi przebiegami, bez plecaków.
Około 260 km na własnych nogach, z plecakiem, z namiotem.
Optymalnie. Tak, około 260. Kawał terenu, jednym słowem.
No to przebij jeszcze raz.